Klasa czwarta, technikum kucharskie. Najlepsi kucharze w województwie, z tego co mi wiadomo. Przyszli mistrzowie kuchni, lepsi niż Pascal i cała reszta. Pierwsza u nas jest Monika, która z zajęć często znika. Bardzo dobra z ortografii, świetnie dyktanda pisać potrafi. Ewelina. Obok siedzi Ewelina, cicha taka z niej dziewczyna. W domu synka ma małego, bardzo dumna jest dziś z niego. Sandra. Dalej sympatyczna Sandra, wnet rozbawi, gdy jest handra. Ciągle chodzi uśmiechnięta, tak się kończy Trójca Święta. Adrian. Za nią siedzi w szkole znany Aduś, nasz bardzo lubiany. Często w weekend imprezuje, w domu rzadko więc nocuje. Kasia. Kasia wciąż SMS-uje, uśmiechu na twarzy jej nie brakuje. Zawsze pogodna jest to dziewczyna i do tańca, i do wina. Ania, pilna uczennica, czasem też i bojownica. Mówi to, co myśli szczerze, takie jest z niej cwane zwierzę. Sara. Z Sary naszej niezłe ziółko, śmieje się i gada w kółko. Wesolutka z niej kobieta, ma też synka i faceta. Kaśka autem jeździć lubi i naukę sobie chlubi. Dobrze uczy się dziewczyna i na WF-ie się wygina. Ewelina sukcesy opija, chociaż szkołę czasem omija. Po dyskotece w sobotę ma na wolne od zajęć ochotę. W klasie także jest Martyna, sympatyczna z niej dziewczyna. Choć jest drobna i malutka, bardzo fajna z niej osóbka. Szymon. Szymek często je na lekcji chipsy, no i bułkę, no i Pepsi. Leniuch z niego bardzo duży, znika z zajęć, gdy się chmurzy. Kinga lubi kosmetyki, w weekend często ma wybryki. Dużo z tyłu dyskutuje, z dziewczynami hałasuje. Agnieszka. Aga, nasza miss klasowa, lubi także coś gotować. Dużo ma do powiedzenia, jeszcze więcej do jedzenia. Paulina to grzeczna kobieta, usmaży ci nawet kotleta. Uśmiechnięta to osoba, dla niej krótka nawet doba. Dorota. Dorota śmieszek nasz klasowy, a po sklepach chodzi na łowy. Zamiast uczyć się polskiego, woli jechać do ukochanego. Mamy w klasie też złotego Tomka naszego Osockiego. Ciągle chodzi i marudzi, lecz sympatię wszystkich budzi. Sylwek. Sylwek zaczepiać lubi dziewczyny, chowa plecaki nam bez przyczyny. Sympatyczny jednak bywa, w weekend głowa mu się kiwa. Oktawian, filozof wybitny, jednak także jest ambitny. Spóźnia zawsze się do szkoły, taki oto jest wesoły. Maciek Grabowski obok. Maciek uśmiech szczery ma, na dowcipach też się zna, jest najwyższy u nas w klasie, pewnie po krakowskiej kiełbasie. Dalej siedzi Maciek następny, do bijatyki byłby chętny. Na zajęciach rozgadany, no i także zakochany.
Kinga kłóci się czasami, ale śmieje też się z nami. Z Maćkiem autem gdzieś pomyka i z angielskim się boryka. Tomek w Izie zakochany, wobec niej dalekie plany. Malarz z niego świetny będzie, narysuje ciebie w pędzie. Iza. Iza, miła, pracowita, lubi także książki czytać, często bywa roześmiana, jeszcze częściej zwariowana. Nie ma w klasie dzisiaj Dominika i Piotra. Dominik zamyślony wiecznie, naukę lubi niekoniecznie. Polak, matma czy fizyka nieraz z zajęć jednak zmyka. Piotrek dobry z rosyjskiego, gorzej trochę jest z polskiego, często bywa na wagarach, no i ciągle mówi zaraz.
Nasz pan Krzysiu wychowawca, uczy polskiego mowoznawca. Na gitarze świetnie gra, poskubany talent ma. Czasem krzyczy jednak na nas, ale my kochamy pana. Więc gdy chcesz się dowiedzieć, jakie rzecz ma w słowie siedzieć, szybkim krokiem pędź do pana, on ci powie, o co kaman.
Taka oto nasza klasa, zawsze ma w rękawie asa. Będą wielcy z nas kucharze, odwieźć nas niedługo w barze. Teraz szybko uciekamy, na studniówce się spotkamy. Do zobaczenia na studniówce!
Machajcie długo.